Cześć, cześć, z tej strony Terhena. Witam Was serdecznie na nowym odcinku. Dzisiaj przed Wami 3 gry indie warte uwagi. Jest to drugi odcinek z serii. Mam nadzieję, że poprzedni Wam się podobał. Jeśli go nie widzieliście, to serdecznie do niego zapraszam. Oczywiście to jest w teorii seria, ale żaden z odcinków nie łączy się ze sobą. <laughs> Są to zupełnie różne gry. Oczywiście w każdym odcinku gry różnią się gatunkowo, więc jakby odcinek z odcinkiem to może mieć taki związek, że akurat były na przykład dwie gry survivalowe. Przykładowo. To, co właśnie widzicie na ekranie, to są gry z poprzedniego odcinka. I oczywiście zachęcam Was do obejrzenia. I to, co będzie w tym odcinku, zobaczycie. Mam nadzieję, że gry Wam się spodobają. No i zapraszam do oglądania. Lubicie gry typu Tycoon? Bo mam ciekawą propozycję dla Was. Dzisiejszy omawiany pierwszy tytuł to Disco Simulator, które zostało stworzone przez polskie studio Games Incubator. Jak sama nazwa wskazuje, naszym głównym celem jest stworzenie dobrze działającego klubu. Mamy do wyboru wiele budynków, które odblokowują się wraz ze zdobywanym doświadczeniem. Co ciekawe, każdy z nich stawia przed nami inny rodzaj wyzwania oraz odrębny warunek zwycięstwa. Chociaż pomimo wygranej możemy dalej zarządzać danym miejscem i odblokowywać kolejne kamienie milowe, to jednak czasem warto spróbować w innym miejscu z trudniejszym dla nas wyzwaniem. Przyznaję, że czasem ciężko było mi zdecydować, czy chcę iść dalej, czy zostać w danym miejscu, ale za każdym razem bardziej kusiła mnie opcja trudniejszego wyzwania i zbudowania klubu zupełnie inaczej. Do prowadzenia takiego miejsca potrzebujemy menadżera i to jego wybieramy na samym początku rozrywki. Chociaż przy każdym nowym miejscu możemy zmieniać, kto będzie tym wszystkim zarządzać. Każda z dostępnych postaci ma inny pakiet bonusów, jedni będą lepiej organizować wydarzenia, a inni będą potrafili łatwiej zadowolić klientów. Polecam w sumie testować różne osoby. No dobrze, wybraliśmy klub oraz menadżera. To czas na wystrój naszego nowego lokalu. Mamy trochę opcji do wyboru. Można pomalować ściany, dać specjalne oświetlenie, postawić kwiatki, urządzić toaletę i dać siedzenia. Więcej siedzeń. Więcej krzeseł. Uwierzcie, nie ma co żałować. A i parkiet by się przydał. To właśnie tam klienci będą tańczyć i bawić się aż do rana. Gdy podniesiemy swój level, to warto postawić scenę dla DJ-a. Potem będzie można organizować różne eventy i to jest całkiem fajna zabawa. Nie można zapomnieć o ciekawej opcji ustawianie kolejek. Dobrze słyszycie, ustawianie kolejek. Możemy robić prawdziwe slalomy i w sumie warto to robić. Klienci, jeśli nie będą mogli stanąć w kolejce, na przykład będzie za krótka, to zwyczajnie w złości pójdą gdzie indziej, a to nie wróży dobrej ocenie na koniec nocy. A uwierzcie, zależy nam na tej dobrej ocenie.
Zanim klikniemy na przycisk, który otworzy nam wieczorny klub, warto ustalić jeszcze cenę biletów oraz alkoholi. Oczywiście, czym taniej, tym więcej klientów i większe zadowolenie, ale tym samym mniejszy zarobek. Moja podpowiedź? Łatwiej podnieść dzięki temu renomę, ale zanim zdecydujemy się na więcej klientów, warto pamiętać o rozwiniętym barze, dużej ilości toalet i siedzeń. Pamiętacie o krzesłach? Fajnym elementem jest organizowanie wydarzeń, na które możemy zaprosić wielu znanych artystów. Podbija to prestiż klubu, przychodzi więcej osób i tym samym rośnie nam poziom klubu. W ostatniej aktualizacji doszła jeszcze promocja, więc możemy reklamować klub również na inne sposoby, na przykład ulotki czy wzmianka o nas w telewizji. Wszystkie nasze działania prowadzą do zarobienia pieniędzy, dzięki którym możemy powiększyć ilość pracowników czy kupić lepszy sprzęt. W ostatniej aktualizacji doszła również potrzeba o dbanie o magazyn, czy mamy wystarczającą ilość alkoholu na noc. Same pieniądze również wydajemy w ciekawie zaprojektowanym drzewku umiejętności. Decydujemy też wtedy, w którą stronę chcemy iść i co jest najpotrzebniejsze. Najważniejszym i przyznaję najtrudniejszym aspektem jest dbanie o zadowolenie klientów. Naprawdę, czasem nie wiedziałam, o co im chodzi. Brakuje im jasnej informacji, z czym dana osoba miała problem. Pomimo zrobienia dużej łazienki, długiej kolejki i wielu, wielu siedzeń oraz zatrudnienia najlepszych i najszybszych barmanów, męczyłam się nieustannie z fochami klientów. Cały czas byli źli, zdenerwowani, miałam czerwone, smutne minki. A może to taki urok tego zawodu? Gdy noc zaczyna się, to klub żyje trochę własnym życiem. Nam pozostało się przyglądać, ale czy na pewno tylko to? Twórcy wprowadzili kilka urozmaiceń, żeby tak do końca nie nudziło nas obserwowanie wchodzących i bawiących się gości. Między innymi pilnujemy porządku, więc na początku musimy sprzątać śmieci, naprawiać toaletę czy zepsuty głośnik. A to wszystko robimy za pomocą przytrzymania prawego przycisku myszy. Z czasem zatrudniona obsługa będzie się tym zajmować. Do innych urozmaiceń należy zabawa w sprawdzanie dokumentów i czy decydujemy się kogoś puścić bądź wypraszamy. Przypomina mi to trochę Paper Please. Do tego za pomocą łatwego schematu musimy stworzyć drinka albo dopasować przyciski, aby ułożyć pasujący utwór. Urozmaiceń jest dość sporo, a w ostatniej aktualizacji doszły losowe wydarzenia. Widać, że twórcy wciąż pracują i dodają kolejne urozmaicenia. I uważam to za plus, bo przyznaję, że ciągle sprzątanie, naprawianie i budzenie klientów, a i ponowne sprzątanie było dość nużącym zajęciem. Podsumowując, Disco Simulator bawiłam się naprawdę całkiem nieźle, a przyznając szczerze, to wciąż wracam do tej produkcji. Jest prosta w swoim założeniu, ale ma klimat i potrafi wciągnąć naprawdę sporo godzin. Warto zaznaczyć, że nie ma rozbudowanej możliwości analizowania, co idzie dobrze, a co źle. Brakuje mi bardziej szczegółowych wykresów. Na plus zdecydowanie zasługuje drzewko rozwoju, które potrafiło znacznie ułatwić rozgrywkę i czułam, że po prostu chcę zbierać pieniądze, by ulepszyć mój klub.
Miejscami może znudzić powtarzalność czynności, ale znowu, drzewko rozwoju rozwiązuje sporo spraw. Graficznie gra przykuwa oko i nawet trochę kojarzy mi się ze starszymi Simsami. Warto wspomnieć o muzyce, którą można swobodnie wybierać, w tym również gatunek muzyczny. Ucieszyła mnie obecność cięższych brzmień. Ponadto można wygrywać własne kawałki. Grę polecam każdemu fanowi tycoonów i symulatorów z elementami budowania. Ja na pewno jeszcze nie raz wrócę. Jakiś czas temu miała premierę bardzo ciekawa gra The Knights of the Cross, czyli tytuł, który powinniśmy dobrze znać. Krzyżacy. Od pierwszych zapowiedzi gra przyciągnęła moją uwagę. Nie tylko dlatego, że jak sugeruje tytuł nawiązuje do powieści Henryka Sienkiewicza, ale sam fakt, że została wyprodukowana przez chińskie studio Longyu Game Studio. Fabularnie gra trzyma zaskakująco wysoki poziom. Dość wiernie odniesiono książkowe losy bohaterów, więc może pokuszę się o stwierdzenie, że to może być fajna przypominajka po przeczytaniu książki. Do tego zachowano wierność nazw polskich, chociaż i tutaj ogromny minus dla gry, tytuł ten nie zagracie po polsku. Rozumiem, że jest to małe, zależne, w wielu miejscach pomimo angielskiego było widać napisy chińskie, na przykład w menu. A na początku w ogóle gra odpalała się po chińsku, więc trzeba było Wróćmy jednak do samej. Na początku dostajemy krótkie wprowadzenie historyczne. Zawarcie Unii Krew Wilno. Zaraz po krótkiej naradzie pomiędzy Jagiełłą a Jadwigą po kraju roznosi się wieść, że szukają rycerzy, którzy chcą stawić opór Krzyżakom. Tutaj pojawiamy się my i od teraz będziemy śledzić historię jako Zbyszek. Wizualnie zaskoczył mnie rysunek postaci, chociaż jest ładny, to jednak mocno przypominał mi kreski z mangi, które nijak nie pasowały mi do historii i dodawały trochę karykaturalności wszystkiemu, chociaż rozumiem, że wielu osobom ten styl może się podobać. Jednak pod naporem komentarzy od graczy twórcy wprowadzili opcję zmiany wyglądu naszych bohaterów. W sumie, czy teraz nie wyglądają lepiej? Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Samouczek jest przyjemny i dobrze tłumaczy zasady gry. Mamy tu podział na sekcje. Obserwujemy historię z poziomu powieści wizualnej. Postacie pojawiają się na ekranie i rozmawiają. Niestety zabrakło tu udźwiękowienia, ale historia jest w jasny i niezbyt trudny sposób przedstawiana na ekranie. Innym trybem jest obserwacja mapy świata. To tutaj wybieramy zadania. Czasem jeden wybór zadania blokuje nam dostęp do innego. Możemy dobrać naszych towarzyszy do drużyny albo zakupić całkiem nowych. W naszej małej ekipie może być do 4 członków drużyny i warto wybierać różne klasy postaci. Warto też często odwiedzać obóz. Bo tutaj wyleczymy drużynę czy dokupimy nowe karty potrzebne potem w walce.
Ostatnia sekcja i może najciekawsza dla niektórych to ekran walki. To tutaj spędzamy najwięcej czasu. Walka jest turowa, ale polegająca na odpowiednim doborze kart. Jeśli lubicie karcianki, to myślę, że zasady będą dla Was dość proste. Warto wcześniej wybrać talię, ale spokojnie, z kiepską talią też da się wygrać, patrząc na kolory kart i kolory diamencików pod postaciami. Jeśli karty się skończą, to następuje przytasowanie kart i zabawa zaczyna się od nowa, więc nawet najdłuższa walka. W grze zdobywamy złoto, przedmioty oraz punkty doświadczenia, dzięki czemu nasza drużyna może awansować. Warto poświęcić chwilę czasu na to. Samo drzewko umiejętności można resetować w dowolnym momencie i modyfikować pod swoje potrzeby. Na sam koniec zostawiłam aspekt wizualny. Oczywiście, poza wspomnianymi wcześniej postaciami i możliwością zmiany ich wyglądu. Więc warstwa graficzna gry jest taka prosta, ładna i jest w stylu, który w sumie bardzo lubię i zawsze jestem nim zaureczona, czyli pixel art. Najgorzej w tym wszystkim wypada niestety mapa, nad którą uważam można by jeszcze trochę popracować. Samo udźwiękowienie jest w porządku. Prosta i przyjemna muzyka towarzysząca nam w tle, chociaż czasem potrafiło znużyć te kilka utworów. Podsumowując, jest to ciekawy tytuł ze wschodu, który wybrał książkę i postanowił przenieść ją na świat wirtualny w dość interesujący sposób. I chociaż gdzieniegdzie pojawiają się nieścisłości, podobnie przecież było, gdy ostatnio ogrywałam i recenzowałam Niezwyciężonego, The Invincible, to jednak miło patrzy się na takie próby adaptacji powieści. Nie jest to tytuł idealny, ale potrafiący wciągnąć i pomimo błędów polecam jako odskocznię od większych tytułów. Na sam koniec zostawiłam tak zwaną Cozy Games, czyli tytuł, przy którym można odpocząć i się zrelaksować. Jak przy poprzednim zestawieniu, jeśli się uda, to myślę, że czasem i takie gry chciałabym wrzucać do serii. 3 gry indie warte uwagi. Kto nie potrzebuje czasem odpocząć od większych tytułów? Albo po ciężkim dniu w pracy bądź w szkole. Ostatni tytuł, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, to Planetiles. Jest to gra logiczna stworzona przez Mythic Owla. Naszym zadaniem jest ułożenie płytek w taki sposób, aby pasowały do wzoru przedstawionego na planszy. Przenosimy się w odległy kosmos, gdzie odnajdujemy wiele tajemniczych planet. Do dyspozycji mamy kolorowe płytki o różnych rodzajach, cechach czy innych właściwościach i staramy ułożyć je na planszy, aby stworzyć logiczne połączenia pomiędzy nimi. Podejmujemy szybkie decyzje i musimy uważać na konsekwencje naszych ruchów, bo położony kafelek 3 ruchy temu może właśnie zablokował nam dalszy rozwój planety. Mamy w grze dostępne kilka poziomów trudności, a każda planeta różni się od siebie możliwością układania kafelków.
Do tego dochodzą losowe katastrofy, które potrafią nam zniszczyć część ułożonego świata. Chociaż czasem dostajemy również pozytywne efekty, dzięki którym łatwiej możemy rozbudować nasz świat. Muszę przyznać, że samouczek okazał się całkiem kiepski <laughs> i pomimo z pozoru jasnego wytłumaczenia zasad i tak okazało się, że sama musiałam dochodzić do wielu rozwiązań. Nie powstrzymało mnie to oczywiście od próbowania i testowania, raczej okazało się, że gra jest dużo trudniejsza niż się wydawało. W grze zawarta jest globalna tabela liderów, która śledzi najlepsze wyniki wszystkich graczy, co myślę, że może być całkiem ciekawym dodatkowym wyzwaniem. Wizualnie gra jest urocza i kolorowa. Myślę, że ten kreskówkowy styl graficzny idealnie pasuje do tytułu relaksacyjnego. Oprawa dźwiękowa pasuje do całej otoczki, chociaż fanką rytmów jazzowych nie jestem. Niemniej zdecydowanie pasuje do atmosfery relaksu i spokoju. Myślę, że osoby, które dobrze bawiły się w takich grach jak Tetris czy Dorfromantik, idealnie odnajdą się w tej produkcji. Mówię to całkowicie poważnie. Podsumowując, w Planetiles mamy kosmiczną podróż w formie klasycznych puzli, które oferują graczom wyzwania, ale w spokojnej oprawie graficzno-dźwiękowej. Czy polecam? Po części tak, jeśli szukacie czasem spokoju w grach albo ciekawych wyzwań logicznych. Po części nie, bo może nie być to wasz styl gry i zbytnio na przykład frustrować, ewentualnie jeśli nie lubicie takie logiczne gry, więc oczywiście do przemyślenia, ale możecie gdzieś tam zakręcić się wokół tytułu i może kiedyś na promocji wyhaczyć i spróbować, dać szansę tej grze. Dziękuję za obejrzenie tego zestawienia gier i zapraszam do innych moich filmów na kanale Terhena Gra. Do następnego! Cześć, cześć!